Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Koks jeden dwa cztery dwa, a w dzisiejszym odcinku będziemy recenzjowali tą grę UNO. I na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że sorry, że tak nie nagrywałem, e, ponieważ e, komputer, który mam, jest e, po prostu będę go zmieniał i w przyszłym czasie będzie inny i po prostu będzie płyn-, płynniej mi będą inne gry szły i może będą inne serie na tym kanale, ale na razie będą recenzje. Więc powróćmy do naszego tematu. A oto właśnie jest nasza gra UNO. Ona jest od lat, jak tu widzicie, siedmiu. Jest przeznaczona dla od dwóch do dziesięciu osób. Z tyłu oczywiście jest nasz ukochany kod kreskowy. O, bardzo dobrze. I pokazuje, jakie karty mamy, czy coś w tym stylu. Ok, więc zajrzymy coś w środku. A w środku mamy oczywiście same karty. Instrukcję, która jest naprawdę, naprawdę wielka. Aż mi się w kadrze nie mieści. Ale po co tam instrukcja? Możecie się mnie posłuchać. Heh. A oto właśnie nasze karty. Jej. Super. O, super, fajnie karty są. Proszę bardzo. A oto nasze karty. Tutaj mamy kartę zieloną. Niebieskie. Proszę bardzo. Żółte. Jakieś tam specjalne. Reszta zielonych. Proszę bardzo. I czerwone. Tak oto. Tutaj bardziej. Tak oto reprezentuje się nasza gra UNO. Jeżeli ktoś w ogóle nie wie, na czym ona polega, to y, nauczcie się, jak w to grać od y, kogoś, kto wie. Bo ja też nie za bardzo wiem, jak w to grać. X D. A więc mamy tutaj niebieskie w ogóle karty. Zielone, czerwone, żółte. I na to tak wygląda. Oczywiście tu mamy specjalne karty, jakie tako, takie rzeczy. Akurat wiem, o co chodzi, nawet w tych pustych. To nie jest żadna wada. Tylko możecie sobie wymyśli, wymyślać jakieś nowe zasady. Plus sto kart. Ym, No i ogólnie można powiedzieć, że tak się reprezentuje nasza gra UNO. Z oczywiście wielkim poza mój kadr instrukcją obsługi w różnych językach, ale to tam nieważne. Głównie pamiętać, że grunt to dobra zabawa. A więc to było w dzisiejszym odcinku. Taki króciutki, ale tak wyszło. Jeżeli, jeżeli macie pomysły, co mogę wrzucić na recenzję, to oczywiście napiszcie tam o na dole w komentarzach. Ale na razie to będzie na tyle. Oczywiście za, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem. I zapraszam, na, i zapraszam Was oczywiście na moją grupę Discorda, na której link będzie też w opisie. Zachęcam do dołączenia. Na razie tam się nic się nie dzieje, ale jeżeli będą cały czas nowe osoby dochodziły, to zawsze będzie się tam działo o wiele więcej. W takim razie ja się z wami żegnał. Tu był Koks jeden dwa cztery dwa. Siemano.